Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie na moim kanale. Dziś czytanie dla znaku zodiaku Lew na miesiąc maj jeszcze. Zobaczymy, co tutaj dla lwa, dla Waszego znaku zadzieje się w tym miesiącu. Czyszczę sobie karty. Zobaczymy, co przed Wami w miesiącu maju jeszcze się zadzieje. Co dla znaku zodiaku Lew? O, widzicie, co się dzieje? W miesiącu maju się zadzieje. Znak zodiaku Lew, miesiąc maj. Kochani, czekacie na, jaką, na jakieś spotkanie. Na jakieś spotkanie. Spotkanie może być w gronie rodzinnym, spotkanie może mieć związek z waszą miłością, z kimś, kogo kochacie, darzycie uczuciem, tak? W miesiącu maju dostaniecie informację, że to spotkanie jest na horyzoncie dla Was. To spotkanie nie odbędzie się w miesiącu maju. W miesiącu maju informacja o przyjeździe, powrocie, o spotkaniu się z tą osobą, tak? Ta osoba może do Was przyjechać, może przyjechać z zagranicy, może powrócić. W każdym razie jest spotkanie przy miłości lub przy rodzinie, jeżeli dawno nie widzieliście się z kimś z rodziny, z mężem, z synem, córką, z kimś przy rodzinie, to spotkanie jest dla Was na horyzoncie. To spotkanie najprawdopodobniej będzie miało miejsce w najbliższych miesiącach, maj, maj, przepraszam, czerwiec lub lipiec. Ale informacja o tym spotkaniu, że coś dojdzie do skutku, że ktoś kupi bilety, że się do Was wybiera w miesiącu maju jeszcze dla Was. Kochani, co jeszcze? Tutaj dla części z Was pokazują mi się jakieś sprawy sądowe lub sprawy związane z Waszą pracą. Jeżeli myślicie o wyjeździe za pracą, jeżeli my, myślicie o zmianie pracy, szczególnie chodzi mi tu o jakieś wyjazdy zagraniczne do pracy, dla Was szczęśliwa, szczęśliwe, pomyślne zakończenie. Również w miesiącu maju będzie informacja dla Was, że coś idzie zgodnie z Waszym planem. Co dalej w miesiącu maju? W miesiącu maju dla znaku zodiaku Lew.
Jeżeli oczekujecie na jakieś pismo z urzędu, na jakieś dokumenty, coś, co może mieć związek również z przeprowadzką, zakupem mieszkania, wynajęciem mieszkania, do trzech miesięcy czasowość, karta mi się pokazuje, że dostaniecie informację do trzech miesięcy o pozytywnym rozpatrzeniu waszej sprawy. Pozytywne jakieś pismo, tak, do was przyjdzie, jakaś wiadomość, coś, na co czekacie w tym momencie. Zobaczymy, co jeszcze dla znaku zodiaku Lew w miesiącu maju się zadzieje. Kochani, jeżeli macie partnera, pokazuje mi się tutaj, jeżeli macie brak kontaktu przy partnerze, o, w ten sposób, może między wami jest brak kontaktu, macie nadzieję na zgodę, macie nadzieję na pomyślność w waszej relacji, na powrót waszej relacji, to też dla was to się zadzieje. No macie same pozytywne karty, powiem wam. Pozytywne karty. Wasze nadzieje zostaną wysłuchane w miesiącu maju. Powrót ekspartnera do waszego życia. Sprawy nieprzyjemne, sprawy y, związane z jakąś smutną wiadomością lub informacją. To wszystko zostanie za waszymi plecami, to nie będzie miało już znaczenia, to się nie będzie dla was liczyło na, na ten moment. Miesiąc maj zamyka okres takich nieprzyjemnych spraw przy waszym domu. Zobaczę teraz konkretnie, co przy was, co przy waszej pracy, bo tak to karty mi wyszły takie ogólne, informacja dla was, ale zobaczymy, co przy finansach, co przy pracy dla znaku zodiaku Lew w miesiącu maju. Co przy finansach, co przy pracy. No i tak jak mówię, część z Was myśli o jakiejś podróży, o wyjeździe zagranicznym, za pracą, za poprawieniem swojej sytuacji materialnej. Macie po prostu nieustanne myśli nad jakąś, myślicie nad jakąś zmianą. I tutaj, no i karty widzicie, no praktycznie podobne im wyszły karty, jeżeli chodzi o pracę i o finanse dla znaku zodiaku Lew. Macie nadzieję, myślicie, marzycie, pragniecie jakiejś zmiany w waszym życiu, poprawy waszej sytuacji finansowej i materialnej. Dla was na ten moment jakaś propozycja pracy zagranicznej w miesiącu maju, wyjazdu zagranicznego. Ta propozycja mogła już paść w waszym życiu, ale pokazuje mi się, że tutaj jest rezonacja dla was w miesiącu maju, jest jak gdyby wszystko pójdzie, zacznie, zacznie przeć, na, zacznie przeć, tak? Zacznie iść do przodu, zacznie nabierać tempa, bo do tej pory coś stało w miejscu. Co przy finansach dla znaku zodiaku Lew w miesiącu maju?
Kochani, dla części z Was tutaj przy finansach, przy jakichś też pismach, urzędowych sprawach i tu karta rezonacji od dwudziestu czterech godzin do czterech tygodni czasowości. Coś się dla Was zadzieje do czterech tygodni. Także możemy zahaczyć tutaj o czerwiec, o dwa pierwsze tygodnie czerwca, jeżeli chodzi o jakieś sprawy urzędowe z finansami związane przy Waszym domu. Coś, na co czekacie. I to, kochani, może mieć związek z Waszą pracą dla części z Was, ponieważ tu mi się pokazuje do czterech tygodni jakaś podwyżka, jakiś awans, propozycja awansu, zmiany stanowiska pracy, tak? Lub propozycja lepszej pracy, jeżeli jesteście osobami, które, które pracy poszukują, potrzebują zmiany. Tu mi się po prostu pokazują zmiany. Macie dosyć jakiegoś etapu w życiu przy waszym domu, w ogóle etapu takiego zawieszenia, etapu takiego jak gdyby przez ostatni czas niezbyt udanego okresu w waszym życiu. Potrzebujecie konkretnej zmiany. I tu mi się pokazuje dla was, że miesiąc maj przekreśli jak gdyby ten kiepski okres zawieszenia w waszym życiu, takiej stagnacji przy finansach, żadnego ruchu, manewru, wszystko wisi, tak, w powietrzu. Co to oznacza? To oznacza, że sprawy urzędowe się ciągną, decyzje nie przychodzą, szukacie pracy, jest problem, coś jest zawsze nie tak. Dla Was miesiąc maj zakończy ten taki etap w zawieszeniu. W Wasze życie wejdzie ruch, zacznie się coś dziać w Waszym życiu, przy finansach, przy pracy. Tak jak mówię, tu dla części, tak jak mówiłam o, te, o tej rezonacji do czterech tygodni, dla części z Was czas rezonacji może się przeciągnąć do trzech miesięcy. Dla części z Was czas rezonacji może się przeciągnąć do trzech miesięcy, szczególnie jeśli to ma związek właśnie z przeprowadzką i z wyjazdem. Do czterech tygodni będzie jakaś informacja przy Waszym domu mm, o pozytywnym rozpatrzeniu Waszego pisma, o pozytywnym rozpatrzeniu decyzji, ale coś, co ma się konkretnie zadziać, czyli właśnie albo konkretny wyjazd za granicę, czyli dostajecie w maju informację, wszystko idzie w dobrym kierunku, wszystko zaczyna się w dobrym tempie rozwijać, ale konkretny Wasz wyjazd nastąpi do trzech miesięcy, tak? Abyście mnie dobrze zrozumieli. Kochani, teraz zobaczę, co dla Was przy miłości. Aż kwarc różowy na miłość się poruszył. Co przy miłości dla znaku zodiaku Lew? Dla znaku zodiaku Lew, co przy miłości?
Jeżeli chodzi o stałe związki, jeżeli chodzi o stałe związki, dla części z Was, no wychodzi mi tu karta rozwodowa. Karta rozwodowa, ta, to już się toczy. To nie nastanie w maju i to nie zadzieje się w maju. To już się toczy. Dla części z Was wchodziło w grę, w grę wszedł romans, osoba trzecia, rozczarowanie partnerem, po prostu decyzja o rozstaniu dla części z Was. W maju część z Was podejmie decyzję lub już ją podjęła, bo mamy połowę maja, o rozstaniu, o rozwodzie, o separacji, o takich sprawach. Jeżeli, jeżeli szukacie partnera lub partnerki, musicie tutaj uważać, kochani, musicie uważać, gdyż jest tu przy Was jakaś osoba, która ma niezbyt dobre intencje w Waszą stronę. Co to oznacza? Musicie, do, musicie być po prostu czujni, tak? Nie to złoto, co się świeci, że tak to ujmę. Tak mi karty tu mówią. Nie to złoto, co się świeci. Tu może być rozżalenie, rozczarowanie, oszukanie przez partnera w miesiącu maju, yy, czyli na zasadzie ktoś może Was rozkochać w sobie i zniknąć bez powodu. Ktoś może chcieć pożyczyć od Was pieniążki, ktoś, na kim Wam będzie zależało i może być problem z odzyskaniem tych pieniędzy przy miłości. Przeszkodą też dla, jak gdyby dla Was przy miłości mogą być też Wasze dzieci. To nie jest przeszkoda, żebyście mnie źle nie zrozumieli, ale jakby w tej relacji między Wami a tym partnerem lub partnerką dziecko stanowi tutaj taki problem, tak? Dziecko stanowi problem, bo powiedzmy, ale jesteś super fajny, fajna, szkoda, że masz dziecko, na takiej zasadzie. Lub dla części karty rezonują, że dziecko jest przeciwne waszemu związkowi. Co jeszcze przy miłości? On mi się wybiła właśnie sprawa sądowa, czyli jakieś sprawy alimentacyjne, sprawy rozwodowe, separacyjne. Dla osób, które są w relacji, oczekują na jakieś spotkanie. Jest miłość, szczęśliwe zakończenie w miłości dla Was w miesiącu maju, czyli dla części z Was, dla osób spod znaku lwa, w miesiącu maju dojdzie do spotkania, na które długo czekacie, do odnowienia kontaktu z partnerem lub partnerką, na które długo czekacie. Coś zarezonuje przy miłości szczęśliwym zakończeniem dla Was, kochani. Tak? Coś zarezonuje szczęśliwym zakończeniem dla Was przy miłości.
Tu jest szczęśliwe zakończenie, spotkanie przy Was w miesiącu maju. Czyli albo dostaniecie informację, że coś się dla Was zadzieje w miesiącu maju, szczęśliwego, to na co czekacie, oczekujecie, przyjdzie do Was szczęśliwa wiadomość. Tyle, kochani, ode mnie. Um, oczywiście subskrybujcie, jeśli Wam się podobało, piszcie komentarze, będzie mi bardzo miło, łapki w górę. No i co, widzimy się w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.